Witam serdecznie w kolejnym programie Nawrocki w Polsce. Dzisiaj jesteśmy w sercu fabryki Pellowski, a ze mną no, kultowy gość, piekarz i cukiernik, renomowany tutaj w Gdańsku, ale nie tylko, Grzegorz Pellowski. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No, w sumie to dobry wieczór, albo już można niektórym życzyć dobranoc.
Tak, godzina no, jest późna, także dla piekarza to w sumie jest normalna godzina, tak jak rano wstajemy wszyscy koło godziny czwartej, między czwartą a godziną piątą, także to też dla piekarza to, to nie jest nic nowego, nic nadzwyczajnego.
Także o tej porze tutaj mówi się dzień dobry. Gdzie my właściwie jesteśmy? To jest chyba serce tej firmy.
Tak, w tej chwili znajdujemy się w zakładzie produkcyjnym, w naszym nowym zakładzie. Jesteśmy tutaj od dwóch lat dopiero. Sporo czasu nam zajęła budowa tego zakładu, ale budowaliśmy go o własnych siłach, nie korzystając z żadnych kredytów. Trochę to trwało, ale cieszymy się.
To ile to trwało?
No, parę lat, ładnych parę lat, ale za to warunki pracy dla pracowników piekarni i cukierni, zresztą i nie tylko, i dla pracowników biurowych mamy tutaj bardzo dobre, także w starej piekarni było nam bardzo ciężko, bo cała piekarnia była zlokalizowana na czterech poziomach. To y, ciągle, ciągłe poruszanie się po schodach to było bardzo męczące. Tutaj mamy wszystko na jednym poziomie, tylko y, powiedzmy ta część socjalna znajduje się na pierwszym piętrze, także komfort pracy tutaj mamy bardzo dobry.
To jest serce tej firmy od dwóch lat, ale ta firma funkcjonuje już sto trzy lata.
Tak, firma jest stara, no na polskie warunki może za granicą są o wiele starsze. Jesteśmy chyba najstarszą firmą w Gdańsku, prywatną firmą, która w Gdańsku jest od czterdziestego siódmego roku, bo początek firmy był w Wejherowie, tam dziadek kupił piekarnię i tam wszystko się zaczęło. W Gdańsku zaczęło się w czterdziestym siódmym roku po zakończeniu wojny. Tata mój przyjechał ze swoim tatą, czyli z moim dziadkiem, szukać miejsca na piekarnię W Gdańsku, bo Gdańsk już był polski, na ziemiach odzyskanych, i znaleźli działkę na Podwalu Staromiejskim osiemdziesiąt dwa, tam gdzie mieści się nasza stara siedziba, i tam wybudowali nowy zakład. Tam te budynki, które były przed wojną, zostały zniszczone. Tych budynków już nie było, plac był oczyszczony. Tam dziadek tacie wybudował tą piekarnię i w sumie długo nie pracował, bo czasy przyszły bardzo niedobre dla firm prywatnych. Zaczęły się domiary, zaczęły być wysokie podatki i państwo zaczęło walczyć z prywatnymi właścicielami zakładów produkcyjnych. I tata stracił tą piekarnię, przyszły, kontrole były częste. Przychodzili z karabinami, zabierali zegarek tacie, zabrali pieniądze z kasy, zabrali, także nie było możliwe prowadzenie piekarni. I w końcu odebrano tacie tą piekarnię. Piekarnia została przejęta przez Gdańskie Zakłady Przemysłu Piekarniczego i była włączona do, do spółdzielni piekarniczej w Gdańsku. Także to bardzo tatę bolało. Zobaczył, no musimy sięgnąć do, do tamtych czasów. Czasy były nieciekawe, niebezpieczne, władza nie sprzyjała i tata postanowił opuścić Polskę, bo nie widział tutaj dalszego sensu. Pozabierano jego kolegom też firmy, wszyscy potracili majątki. Postanowił wyjechać z Polski i taką jedyną skuteczną drogą ucieczki z Polski to była ucieczka przez port, poprzez załadunek na barki, które płynęły z węglem do Szwecji, i tam nawiązał kontakt, prawda, z takimi, powiedzmy dzisiaj to by się powiedziało, przemytnikami, którzy tych chętnych na, na tą podróż do, do Szwecji lokowali na tych barkach, prawda, robili tam taką, taki schowek, przysypywali to węglem, prawda, i te osoby płynęły, ale no, mieli pecha, bo ktoś zgłosił i na redzie czekała już Straż Graniczna i wszystkich aresztowano. Tata skończył w końcu w więzieniu, siedział za, za te nielegalne opuszczenie kraju dwa lata.
Siedział w różnych więzieniach. Tutaj w Gdańsku siedział. Po wyroku został zesłany do pracy w Głuchołazach, tam do kopalń uranu, bardzo niebezpieczna praca. No i tam wszystko to trwało około dwóch lat. Kiedy powrócił z więzienia, no dostał nakaz pracy na kierownika piekarni. To były, to były G S-y puckie, w Pucku mieściła się dyrekcja, a to głównie piekł tam chleb dla wojska, bo wtedy Hel, prawda, był cały zmilitaryzowany. To, to była praktycznie jedna wielka jednostka wojskowa, tam było bardzo dużo wojska i ten, i ten chleb trzeba było piec. I przez cały ten okres, kiedy mm, pracował, prawda, to myślał o tym, no, żeby tą piekarnię odzyskać. Pisał, yy, prawda, cały ten okres to była walka o odzyskanie piekarni. Ożenił się, yy, przyszły na świat yy, dzieci, ja się urodziłem, siostra moja. Po wielu, wielu, wielu latach yy, w końcu tacie zwrócono tą piekarnię, bo zakłady państwowe, te społemowskie zakłady zaczęły się bardzo rozwijać i takie w sumie to była niewielka piekarnia ta na Podwalu. To była mała piekarenka na, na tamte czasy i oddali tacie tą y, piekarnię. I już wrócił jak gdyby na, na, na swoje, powiedzmy, stare śmiecie, y, prawda, i od tamtego czasu już nieprzerwanie piekarnia jest w rękach y, ro, rodziny.
Z tego co wiem, to pana synowie pracują również w firmie.
Tak.
Czy to jest, rozumiem, chce pan kontynuować tę taką rodzinną tradycję?
Tak, jakoś nam udaje się, to nie jest łatwe, bo tylko osiem procent firm no, przekazuje jak gdyby prowadzenie działalności dalej ro-, rodzinie. To jest trudny proces sukcesji, to nie jest łatwe. I to jest rola rodziców, żeby w jakiś sposób zainteresować, wciągnąć w to dzieci i jakoś nam się udało, mi i żonie udało się, że czwórka naszych dzieci pracuje razem z nami. To jest nasz ogromny sukces.
Nie wszyscy moi koledzy no, pracują razem ze, ze, ze swoimi dziećmi. Jak się wykształciły, są, są prawnikami, lekarzami, nie chcą w piekarni pracować. I to też jest zrozumiałe, bo tamta praca jest o wiele lżejsza. Także w naszym przypadku siedzimy wszyscy, prawda, w piekarni i sobie pracujemy razem. I to jest dla mnie też ogromna satysfakcja, że udało mi się to.
Tak spoglądam na zegarek, mamy dwudziestą trzecią zero sześć, a tam za szybami widzę pełno piekarzy, ludzi, którzy tutaj pracują. Jak wygląda ten system pracy? Od, w jakich godzinach zaczynają pracować piekarze i kiedy kończą? I co się dzieje po tym, jak skończą?
Pracujemy na dwie zmiany. Jedna jest od godziny, ta dzienna, prawda? Pierwsza zmiana jest od godziny szóstej do godziny czternastej, piętnastej. Nocna zaczyna gdzieś tak od godziny szesnastej do godziny drugiej, pierwszej, drugiej. O drugiej godzinie już przychodzą kierowcy, prawda? I ten, te wszystkie produkty, które w nocy były produkowane, to muszą być już gotowe do wysyłki. I samochody muszą być załadowane, kierowcy przychodzą, siadają i jadą. Mamy piętnaście ciężarówek i te wszystkie samochody już raniutko muszą, prawda, wyjechać, bo no, żeby zdążyć, żeby zdążyć zaopatrzyć sklepy, no nie tylko nasze własne, ale też bardzo dużo sklepów zaopatrujemy, obcych sklepów.
Chciałem zapytać jeszcze, jak wyglądał pana pierwszy dzień w pracy, kiedy to tata zabrał pana na piekarnię?
A to było, było tak, całe życie toczyło się w piekarni, bo mieszkaliśmy koło dworca, piekarnia też była koło dworca, praktycznie mieszkaliśmy w sąsiednim budynku, jeden pokój, prawda, cała rodzina w jednym pokoju i ten czas trzeba było czymś wypełnić, prawda, no to z siostrą siedziałem w tym magazynie, żeśmy chleby układali, mieliśmy po cztery pięć lat i tak no, spędzaliśmy dzieciństwo razem z rodzicami.
Ile pan miał wtedy lat? Jak pan to wspomina?
Także to była taka tułaczka po, po całym województwie i ja to miło wspominam, bo byliśmy blisko rodziców. Ja, ja lubiłem takie zajęcie i tak mi to zostało, ale przyszłość swoją nie chciałem wiązać z piekarnią, bo no, wtedy w Polsce rodziła się motoryzacja, bardzo mi się podobały samochody, prawda, i chciałem jak gdyby swoje takie dorosłe życie związać z branżą motoryzacyjną.
Jest środek nocy, jesteśmy w piekarni i siedzę w czołgu. Panie Grzegorzu, to miała być zwykła rozmowa o piekarni, fabryce i o panu. Co tu się właśnie wydarzyło?
No, to są pojazdy militarne, oprócz tego tutaj zwiadowczego B R D M-a, kultowego pojazdu wojsk, w Wojsku Polskim, one nadal, nadal służą. Mamy też piekarnię polową, y, sprawną. Jeździmy tymi pojazdami wszystkimi na zloty, na, na poligony, y, prawda? Y, także to jest takie dodatkowe hobby.
Czyli to jest takie hobby dodatkowe.
To, co mówiłem na początku, że nie chciałem być piekarzem, chciałem zająć się motoryzacją i, i taką konkretną motoryzacją.
Czyli właśnie o taką motoryzację chodziło.
Tutaj w naszym zakładzie mamy również zakład, taki warsztat samochodowy, gdzie prowadzimy renowację takich pojazdów. Teraz obecnie zakupiłem samochód Kras, który ma nam służyć jako ciągnik ciężki do ciągania czołgów. Także to też no, czasy nieciekawe, prawda?
A to planuje pan jeszcze jakiś czołg tu sprowadzić?
Tak, tak. Obiecał mi konsul Ukrainy, że P T siedemdziesiąt sześć będę mógł sobie na Ukrainie wybrać, jak skończy się wojna. Także trzymam konsula,
To już mamy udokumentowane to w takim razie.
trzymam konsula za słowo, także żeby jak najszybciej tylko ta wojna się skończyła i żebyśmy po, pojechali. On był na wyposażeniu naszej armii też, naszej jednostki tutaj gdańskiej, niebieskich beretów. Był to czołg desantowy, czołg bardzo lekki, bardzo szybki, bardzo sprawny, także no, warto, y, chciałbym go też mieć jak gdyby w swojej kolekcji tych pojazdów militarnych.
A jeszcze muszę dopytać, jak to się stało, że ten czołg znalazł się tu na ulicy Mostowej w fabryce Pellowskiego?
Y, kupiłem go z zasobów y, wojska. Na y, wojsko wy, wyprzedaje co jakiś czas swoje pojazdy, które według ich oceny są już zbędne. Zresztą ten pojazd, on ma Rok powstania to są początek lat sześćdziesiątych, to jest bardzo przestarzała konstrukcja, także wojsko się wy, wyzbywa. Piekarnię polową, którą mamy, też bardzo ładnie odrestaurowaną, praktycznie tak jak nowa, też została kupiona z wojska, w sumie za niewielkie pieniądze i uważam, że jako piekarz taką piekarnię powinienem mieć. Cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem w różne święta państwowe pieczemy chleb. Cieszymy się, że możemy pokazać, jak nasze wojsko żywiło się w tamtym czasie w, w okresie zimnej wojny, bo wszystkie te sprzęty, które mamy, to są z okresu zimnej wojny, kiedy no, nasze wojsko, trzeba przyznać, w tamtym czasie liczyło ponad czterysta tysięcy i było na tamte czasy było nieźle wyposażone, że powiem, ta jednostka niebieskie berety miała uderzać na Danię i oni nas tam się bardzo, bardzo mocno bali. Obawiali się, bo wiedzieli, że polski żołnierz to jest bardzo dobry żołnierz, bardzo dobrze wyszkolony. Także zapraszam za jakiś czas. Ciągle tych sprzętów przybywa, także jak pan redaktor odwiedzi nas, powiedzmy, w przyszłym roku, to będą nowe, ciekawe jeszcze egzemplarze. Ten pojazd też jest pojazdem pływającym, także możemy się desantować tutaj do kanału Motławy. Zrobiłem teraz niedawno uprawnienia motorowodne, bo trzeba posiadać oprócz prawa jazdy, trzeba mieć również uprawnienia motorowodniaka. To wszystko już mam, także bezpiecznie będziemy sobie mogli pływać po naszej Motławie.
No, nie spodziewałem się, że u gdańskiego piekarza spotkają mnie takie atrakcje. W filmie Andrzeja Wajdy, Wałęsa, Człowiek z nadziei, jest taka scena, jak furgonetka Pellowski podjeżdża pod bramę stoczni i tam no, ktoś krzyczy: Pellowski przyjechał, i ludzie ruszyli. I chciałem zapytać, czy to prawda, że tak było?
Faktycznie tak było, bo trzeba pamiętać, Polacy mieli dość tej komuny. Tak samo ja, mój tata. Ja dostałem w domu takie patriotyczne wychowanie. Tata mi opowiadał, jak było przed wojną, jak się żyło przed wojną, że było inaczej. Jak stocznia stanęła, prawda, były strajki, to zawsze na bramie stoczni, zawsze po południu były komunikaty, co tam stoczniowcom trzeba dostarczyć, bo im tam brakowało wszystkiego, prawda? No i też padł kiedyś komunikat, że chleba. No to natychmiast poleciałem do taty. Mówię, tata, trzeba, yy, trzeba zawieźć do stoczni chleb. I tata się zgodził. Ja wtedy miałem, nie miałem dwudziestu lat, ja byłem młodym chłopakiem. I tata się zgodził, załadowaliśmy żuka, no i prawda, i tego żuka mam do dzisiaj. On tu stoi w garażu. Żeśmy zaczęli wozić ten chleb do stoczni. I kiedy pan Wajda przystąpił do kręcenia tego filmu, siostra moja do pana Wajdy napisała list, czy by nie przewidział scenki, która faktycznie miała miejsce i piekarnia ta istnieje jeszcze. I pan Wajda się zgodził na to, napisał do nas bardzo ładny list, też odpisał i w tym filmie zagrał mój syn tego Pellowskiego tym żukiem, <laughs> też z tym żukiem, także to takie no bardzo miłe było ze, ze strony pana Wajdy.
Pellowski, chleb przywiozłem.
W osiemdziesiątym dziewiątym roku, w marcu, tata nagle umiera. W listopadzie umiera mama. I zostałem sam z żoną i z czwórką małych dzieci w wieku powiedzmy trzech, czterech i bliźniaki miały półtorej roczku. To bardzo małe dzieci, trzeba było brać się do pracy i tak minął jeden rok, drugi rok w tej piekarni i polubiłem tą pracę. I czerpałem z tej pracy dużo satysfakcji i trzeba tutaj wspomnieć jeszcze osiemdziesiąty dziewiąty rok, marzec. Sytuacja polityczna w kraju bardzo nieciekawa. Nie wiadomo, gdzie to pójdzie, czy w lewo, czy w prawo, czy Rosjanie wejdą, czy Rosjanie nie wejdą. No, duże obawy, bo wiedziałem, czym to grozi, bo tata jak siedział w więzieniu, opowiadał, jak było i opowiadał, co może się nam przytrafić. Także w więzieniu przeszedł tortury, bo oczywiście za szpiega był podejrzewany, prawda, łamali mu palce.
Czy to prawda, że pan tak się angażuje społecznie tutaj lokalnie?
Tak, powiem w ten sposób. Takie poczucie do, do tego, powiedzmy, wspierania różnego rodzaju inicjatyw, na przykład cały czas pomagamy, wysyłamy Transporty za pośrednictwem takiej koleżanki naszej, która jeździ na Ukrainę. To jest taka pani, no, pozytywnie zakręcona, no, nie usiedzi pięć minut, cały czas w drodze.
Mhm.
I przygotowujemy takie różnego rodzaju wyroby o przedłużonej świeżości i wysyłamy na front, prosto do żołnierzy. I powiem jako ciekawostkę, że też tam parę razy była taka sytuacja, że te kartony z naszymi ciasteczkami jedli żołnierze, którzy byli w Gdańsku. Ukraińcy, którzy tu, tutaj pracowali, byli, no i tam pojechali, walczą teraz, no i przysyłają nam zdjęcia. Odwiedza też nas konsul Ukrainy. Jest to bardzo miłe.
To może przejdziemy do oprowadzania i ja bym chciał już zahaczyć o pierwszy punkt, który jest za pana plecami. To jest słynny...
Tak, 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 to jest historyczna maszyna. Jest to maszyna, polska maszyna, Mora, kultowa maszyna w piekarni w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, prawda, polskiej konstrukcji, wy, wyprodukowana w polskiej fabryce w Spomaszu, też w kultowej firmie. To była jedna z największych fabryk spożywczych produkująca maszyny w Europie. To tej, tej fabryki już nie ma. I tą maszynę tata kupił i to była pierwsza maszyna, która mieszała ciasto w naszej piekarni. W tej chwili mamy inne maszyny. Tą postanowiłem wyremontować, odnowić ją i stoi w takim, no, takim miejscu tutaj widocznym, prawda, bo zasłużyła sobie na to, bo wszystko to, co mamy, to praktycznie ta maszyna wykręciła. Także to jest dla nas bardzo ważne. Ja mam sentyment do starych rzeczy.
Jak drogie jest wyposażenie tutaj fabryki?
Oj, to są bardzo duże kwoty.
To są setki tysięcy?
Nie, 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 to się liczy już w milionach. To, to są miliony złotych. Na przykład taka linia wypiekowa do chleba kosztuje w granicach trzech czterech milionów złotych. To jest tylko sama do wypieku, tak, tylko w wypieku samego chleba, prawda?
Podstawa taka.
Bo do innych produktów są inne piece, prawda? Jak przejdziemy, to zobaczymy, pokażę wszystko po kolei, także maszyny są bardzo drogie i są coraz droższe, bo y, są bardzo zautomatyzowane teraz, skomputeryzowane, a to za sobą ciągnie no, cenę, prawda?
Mhm.
Cenę.
W tej części robimy produkty drożdżowe, cukiernicze drożdżowe. Tutaj jak widać z tyłu nasza cukierniczka piecze pączki. W tej chwili nadziewa pączki. To jest tak zwana deserownia. Tu robimy ciasta deserowe, czyli torty różnego rodzaju ciasta z kremem. Z tyłu za tutaj panami kamerzystami są maszyny, które przygotowują ciasto drożdżowe, masy, yy, prawda, na różne tam kremowe, na, na torty. To są piece, które obsługują część cukierniczą, prawda?
Mhm.
Tylko te wypieki takie drobne, yy, powiedzmy, jak bułki maślane, drożdżówki, serniki, te wszystkie części cukiernicza tutaj produkowana. Proces pieczenia bułek, proces pieczenia chleba mamy w pełni zautomatyzowany.
Panie Grzegorzu, jeszcze chciałem dopytać, bo tutaj bułeczki nam spadają. tysiąc sto dziennie świderków, a takich bułek?
Takich bułek robimy w granicach między czterdzieści a pięćdziesiąt tysięcy. Także te bułki robimy metodą tradycyjną. To wymaga naprawdę dużo pracy, ale za to jakość tych bułek jest bardzo wysoka i zainteresowanie tą bułką jest bardzo dużo, także dużo tych bułek robimy.
I na sam koniec, jakie jest pana marzenie?
Żeby sprzedawać w całej Polsce, prawda, bo jak już się wziąłem za te piekarnictwo, prawda, piekarstwo, to chciałbym to robić na dużą skalę. Z pieczeniem chleba, z biznesem to jest dokładnie to samo, co w sporcie. Jak już się bierze za coś, to chce się zrobić wynik, prawda? Chce się zrobić, no, zająć jakieś dobre miejsce, prawda?
Żeby każdy o tym słyszał.
Tak, oprócz tego, że piekę, pieczywo, to uprawiam intensywnie, no, zawodniczo sport. Jestem, uprawiam kolarstwo i też, no teraz już trochę słabiej, ale jakiś czas, parę lat, prawda, wcześniej to naprawdę dobrze szło, dobrze szło.
Jakiś Tour de Pologne, czy to tak tylko rekreacyjnie?
Znaczy, no w mastersach, bo tak zaniedbałem, ale potem jak już tak koło czterdziestki z powrotem się wziąłem, to w mastersach, w, w mastersach mi to naprawdę szło super, super.
Dobrze wychodziło.
No, także w dalszym ciągu jeżdżę codziennie i to daje, powiem, no zachęcam wszystkich do uprawiania sportu. To daje energię, świetnie się czuję, daje no, taki też Taki, takiego kopa do walki, prawda? Bo biznes to jest walka, to jest ciągle wojna, prawda? Walczy się o ten rynek zbytu, tak jak w sporcie, prawda?
Mhm.
Trzeba cały czas kombinować, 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 żeby nie odpaść, jak się jedzie z grupą, prawda? A na koniec, żeby wyskoczyć do przodu.
Przyspieszyć i do samego końca.
Tak, i, i żeby pierwszy wjechać na, na metę. I, i to daje ogromną satysfakcję.